Pierwsze zegary trafiły do zbiorów Muzeum Lubelskiego już przed wojną, ale w ostatnim czasie kolekcja uległa powiększeniu. Zyskaliśmy bardzo cenny dar zapisany testamentem przez mecenasa Hoffmana. dwanaście zegarów francuskich, bardzo efektownych, różnorodnych, w tak dobrym stanie zachowania, że dało się je wszystkie wyremontować i uruchomić. Zegary mechaniczne to jest triumf ducha nad materią, najwyższe osiągnięcie techniki. Pojawiły się na początku czternastego wieku. Napędem pierwszych zegarów była siła grawitacji. Dlatego umieszczano je na wieżach kościelnych, wieżach ratuszowych na dużej wysokości. Zegary mechaniczne wewnątrz mają wiele drobnych elementów, które nie tylko powodują, że przesuwają się wskazówki zegara, ale jeszcze zegary mają często mechanizm bicia, godzin, kwadransów. Bardziej skomplikowane mają jeszcze melodyjki, pozytywki, kuranty. Prawdziwym przełomem w budowie zegarów było wynalezienie napędu sprężynowego. Dał możliwość stworzenia niewielkich mechanizmów zegarowych, a co za tym idzie tworzenia zegarów przenośnych, tak małych, że nadawały się do noszenia na szyi, w kieszonce, na ręce. Pierwszy zegarek kieszonkowy powstał na początku szesnastego wieku. Do tego czasu, co może się nam wydać dziwne, zegary miały tylko jedną wskazówkę, godzinową. Tempo życia przyspieszyło i zegary też musiały przyspieszyć. Około roku tysiąc sześćsetnego pojawia się wskazówka minutowa, a sto lat później wskazówka sekundowa. To pokazuje, jak bardzo precyzja w pomiarze czasu szła w parze z przyspieszeniem trybu życia, rozwojem cywilizacji. Zegar w domu był jakby dodatkowym mieszkańcem. Jego tykanie, bicie było czasem może jedyną muzyką. Obecne zegary są nieprawdopodobnie dokładne, aczkolwiek nie mają urody tych dawnych i mamy coraz bardziej dokładne zegary i coraz mniej czasu.